O, jest.
Skotniki, wieś położona w województwie łódzkim, powiat piotrkowski, gmina Aleksandrów. Miejscowość tą otaczają piękne tereny leśne i w niedalekiej odległości przepływa rzeka Pilica. Ale my skupimy się na ruinach opuszczonej rezydencji renesansowej. Ten dwór późnorenesansowy, który otacza piękny wiekowy park i krzaki, wybudowany został około tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku z inicjatywy Mikołaja Spinka. W siedemnastym wieku budynek rozbudowano, a w tysiąc dziewięćset piętnastym roku strawił go pożar. Zabezpieczony został dopiero kilka lat po drugiej wojnie światowej. Odbudowa nastąpiła w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Z odbudową wiązano duże nadzieje. Miało się tu mieścić centrum szkoleniowe i konferencyjne dla samorządu województwa, wtedy jeszcze piotrkowskiego. Następnie przejęła go gmina.
Trz.
Jupitery poszły.
O.
Możesz mać! Ale nie dbali o porządek.
O! O, coś tu mi...
What, what, what?
Coś mi tu szwankuje.
Na początku lat dziewięćdziesiątych po budynek zgłosiła się miejscowa parafia. Ksiądz proboszcz twierdził, że miał ustne zapewnienie o przekazaniu od ostatniego prawowitego właściciela, hrabiego Platera. Znalazł nawet na to świadków. Gmina przekazała więc budynek na rzecz parafii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kościół sprzedał ten majątek, nie wiadomo za ile. Nowy właściciel nie zadbał o posiadłość. Dwór niszczeje i dodatkowo jest zadłużony.
Hmm.
No i tak to wygląda, tak to wygląda wszystko.
Tak to wygląda. Zrobiliśmy kółko.
Kółeczko zrobiliśmy. Możemy teraz wejść tam na górę.
Można jeszcze tu. No najpierw parter, wiesz.
Dobra, patrzę na spokojnie.
O, tu też jest zejście na dół.
Też jest zejście, okej.
A później. O, a tu taki wlot na dół, jakbyś chciał skoczyć.
Tak jest, to, to już taki ekstremka mała.
Mm.
O.
Już tak ładnie.
Z bajerką, z bajerką zrobione. O, jakieś ślady jaskiniowców.
Gówna.
No, no.
Nietoperze to chyba siedzą.
No. Jesteście, Batman!
Zimą tu fajnie mają.
Batman.
No, ogólnie dużo tu nietoperzy.
Dużo nie to.
Zimą jest. Całe obfajdane jest.
Dobra, wejście, wejście, uwaga.
To co, na piwnicę?
Na piwnicę. Uderzamy. Tu by zrobić fajny ten. Restaurację jakąś.
No.
Lokal. Gościnny. O kurde.
No, to uważać trzeba.
Lacie duże, nie? To chyba też latarkę odpalę, bo...
Odpal, odpal, żebyś tu nie...
Odpalam latarkę.
Żebyś tu nie wpadł. Tu jakieś kibelki.
Tu jest babcia tego, szalekówka.
Ja. No, rozległe miejsce.
Kawał dworku, nie?
No.
To jest zrobili już.
O nie. Co to jest? Potwór. Ale komarów.
Mhm. Uważaj na komary, tu jest.
Zamurowali okna.
Co się dzieje? Co się dzieje? Gdzie? Zabłądziliśmy. Gdzie, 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 gdzie? Panika! Atak paniki! A, a.
O, dobra, tam masz wyjście. Dla ciebie coś.
Idziemy, dobra. Chodzę.
<laughs> Wszystko jest ładnie tu połączone.
Mhm.
A, tu było te kible.
Tu pstryk, tu pstryk, tam, tam, to. Jest, tam się przedziera już jasność.
Mm. Tutaj.
To jest to, co z tamtej strony co było wejście, nie?
Tak.
<laughs> Nie wiem.
Woda tam. Stawisz się?
Nie, tu jest ten ślepy zaułek.
Dołem, okej.
Cyk i zobacz. I to jeszcze wyżej. Ja, zakręcone schody. O, w spirale.
Spirala, spirala śmierci.
O, i proszę, mielina jaka fajna.
Mhm. Na imprezę.
Tutaj już ktoś się urządził.
Tak, ładnie. Król, baron i szlachcic.
Gibon.
I hrabia jeszcze.
Się tu giba.
Hrabia. Zrobione już jest.
<laughs> Ładnie, ładnie. Jedziemy dalej. O.
Pełno cegieł, pełno cegieł.
A, tu jest główne, ze główne zejście.
Dobra, powrót, powrót.
Ale my nie wracamy.
Co zamówił?
Fajnie, fajnie, fajne budownictwo. Jeszcze wejście na strych. A, tutaj jest ta melina. O, jakie salony.
Nie skacz, nie warto. Za nisko, połamiesz się tylko.
Nie.
Wchodzimy na strych.
Wejście poważne, wejście poważne jest. Jest dywanik. Ups.
No, pięknie wyremontowane. Mm. Dach widać. Ładny drewniany.
No i tak, no i tak.
Dżungla.
Jest.
Ruiny w dżungli. To coś dla traperów.
Wspomnę jeszcze o zabytkowym parku, który w lipcu dwa tysiące siódmego roku został prawie w całości zniszczony przez nawałnicę, jaka przetoczyła się przez Skotniki.